Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft na kanale. Dawno nie było Minecrafta, ale widzowie, już wracamy z tą serią i dzisiaj natomiast se poukładamy, troszeczkę posprzątamy w magazynie, bo jak wiemy, jest troszeczkę szału, więc nie chcemy, żeby takiego szału było, więc naprawdę dzisiaj sobie troszeczkę posprzątamy na serwerze w skrzynkach, sprzątanie w skrzynkach, bo żeby takiego wielkiego syfu nie mieć, bo jak wiemy, ten kto żyje w dobroci, ten dobroć będzie miał. Dzisiaj, tak jak właśnie już wiemy, będziemy sprzątać, tylko muszę wiedzieć, gdzie cokolwiek leży. Tu leży akurat dirt, tu leży drewno, kamień gdzieś tu, więc zaraz widzowie będziemy mieli wszystko poukładane. Dzisiaj się tym zajmujemy, jutro natomiast Notrów 112, w niedzielę prawdopodobnie Bus Simulator, więc naprawdę nie ma lipy, a dzisiaj Minecraft na kanale, idziemy po ziemię i nie tylko, żeby to po prostu wszystko ładnie wyglądało. No i też was bardzo widzowie zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, nie ominie was najlepszy content z gier na tym kanale. No i na YouTubie, jak ktoś czasami nie wie co zawsze można wytłumaczyć, więc bardzo was serdecznie zapraszam na ten kanał, również na Discorda, którego macie w opisie, i również też zapraszam na Instagrama, tam też dużo rzeczy fajnych przede wszystkim jest. A my sobie odkładamy te wszystkie rzeczy, które są do skrzynek, bo naprawdę będzie warto kiedyś te rzeczy sobie odwrócić i nie tylko, że odwrócić, ale też jakby można było to nazwać pięknem, iż żeby to było po prostu poukładane normalnie, bo inaczej się nie da tego nazwać, jak nie normalnie. Troszeczkę nam może to zająć, ale lepiej, żeby nam to zajęło, niż mieć burdel. <clears throat> Trochę odciążyć tą skrzynkę, bo można mieć zawsze poukładane caluteńsi czas. To mamy, to jeszcze, to, budki. Naprawdę jest takich rzeczy sporo, żeby pozabierać. Załóżmy takie sztabki jedzenia. To wszystko w zasadzie można, co tak wielkiego, większego jest do pochowania. Więc nic innego jak tylko tak pochować sobie rzeczy. Może pójść jeszcze szybciutko do kopalni.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za niedługo. Jest tu jakaś ziemia? Nie ma. Czyli do kamienia. Jeszcze większość idzie. Cyku myku, to wszystko przerobimy na drewno, co mamy. Żeby było troszeczkę prościej. Sadzonki drzew na razie drzew sadzić nie będziemy. Zaraz też tą kostkę mączną, którą gdzieś tu mamy, te 5, zużyjemy na, jakby to można było kulturalnie nazwać, strzał mamy strasznie dużo. Trzeba będzie pomyśleć nad łukiem, które sobie też wyprodukujemy sami, bo naprawdę będzie mega, mega sztos. Więc lecimy dalej. Bez przedłużania, gdzie ja mam jeszcze jedzenia? Tu mam jedzenie. Nie to, daj mi tą sztabkę żelaza. To. Nie mam chyba miejsca na kilofy. To kilofy będą tutaj, ale kilofy mi będą potrzebne. Więc ich jeszcze nie zabieram. Jedzenie to se przepalę od razu tu, żeby mieć jeszcze troszeczkę expa. Bo troszeczkę żeśmy wytracili ostatnimi czasem. To sobie też, widzowie, przepalimy. Czemu by nie? Zobaczymy, jak to wygląda tutaj. W miarę. Tu, jak wiecie, mamy enchanting table, który się też czasami przydaje, więc lecimy dalej. I nie ma nic lepszego jak mieć po prostu porządeczek w tej pięknej... Ej, a co jest potrzebne do łuku? Może bym coś miał takiego fajnego. Tu jest... O, łuk. Ej, patyki będę miał. Widzowie, czekajcie. Patyki będę miał. Dajcie chwilę. A ile mam tego? Mam. Dobra. Teoretycznie mógłbym zaraz budować. Mamy łuk. Ekstra, widzowie. Jak jest łuk, to jak wiemy, łuk wygrana ręka. Co ja mam na tym? To mam to, dobra. Ostrość. Idziemy teraz trochę posępić na tym, bo ja chyba nie mam aż tak, muszę iść do wioski obok. Nie mam łódki tu nawet. Trochę problem. Nawet nie wiem, gdzie ta łódka jest, bo jak wiecie, dawno w Minecrafta nie grałem. Ogarnąłem sobie łuczek, więc łuk jest git. Będę musiał to potem jeszcze do naszej szufladki odłożyć te sadzonki, ale potrzebne mi do rozmnażania krówek, bo trzeba je rozmnożyć.
A żeby villagerom tutaj nie zabierać po prostu zboża, gdzie wiadomo, że niektórzy kradną i nie oddają, ale ja taki nie jestem. Tylko po prostu oddaję w znaczeniu takim, iż sadzę, a kiedyś się to zwróci i odda, bo naprawdę trzeba współpracować z wiochą obok. Ja się wybudowałem. Jeśli macie widzowie jakieś też pytania, to możecie oczywiście zadawać w komentarzach na Instagramie, na Discordzie. Tam was bardzo serdecznie zapraszam. Zaczynamy nową zabawę. Dzieje się tam naprawdę sporo, naprawdę dużo, więc naprawdę zapraszam was do rzeczy do wygrania. Też oczywiście mogą być w jak najlepszej formie i edycji. Ile ja mam zboża? 62, malutko. Bardzo malutko, jeśli chodzi o to. Więc jeszcze troszeczkę trzeba sobie dozbierać, tak żeby wystarczyło, a żeby jeszcze możliwe, że zostało. Byłoby super. Byłoby naprawdę mega interesowne, jakby tak jeszcze zostało. 48 i stack. No w miarę jest dobrze. W miarę ładny i dobry wynik przede wszystkim. Więc dzisiaj tak rozmnażanie, zrobienie łuku, posprzątanie. I tak można byłoby to tak nazwać kulturalnie. No i widzowie, jeszcze tak a propos spraw organizacyjnych. W poniedziałek godzina 18 lub 20 zapraszam was na Super Live'ika. Będzie świetna zabawa, więc bardzo was serdecznie zapraszam. Nie będzie odcineczka w poniedziałek, a będzie live'ik. Godzina 20 lub 18 w poniedziałek. Bardzo was serdecznie zapraszam, a my już mamy dwa staki, więc zawracamy do rozmnażania i troszeczkę ubicia krów, żeby po prostu było sztos, git i najlepiej wszystko w jednym. Robimy to szybciutko. Ja wiem, że mam te stogi siana, zaraz też je leciutko zbierzemy, żeby sobie tak niewinnie nie stały, a będzie gituwa. Więc pełną parą lecimy dalej. Cyku, myku, pyku. Dobra, wracamy do siebie natychmiast i sztos. A moi drodzy państwo, sztos. Tam sobie rośnie trzcina. Niech sobie urośnie do końca, żeby była. My wchodzimy na górę.
Jak wiecie, tu dużo, dużo rzeczy się fajnych działo przede wszystkim, bo jakby nie inaczej. Chodźcie krówki do mnie. Ile was tu jest, ile by nie było, tyle jest. Troszeczkę was teraz zniknie jak na razie. Ale zaraz odbudujemy to wszystko. Muszę na łuk nazbierać sporo. Na razie nie chcę czekać z tym łukiem, bo się wybuduję nowy za niedługo. Jedzenia jak zawsze przybywa razem ze skórą. Dobra, chodźcie krówki, teraz was rozmnożę. To będzie piękne. Dobra, rozbudowałem swoje też eku. Więc jest superowo, moi drodzy państwo. Rozbudowa tak ogólna, jeśli chodzi o wszystko. Ja wiem, że niby z 12 levelem i 13 nie ma co podchodzić, no ale warto zawsze spróbować. Już 15 jest, więc jest sztos i git. Zaraz sobie jedzenie weźmiemy, które... Tym, terem, tym, tym. Strasznie dużo krów. Zaraz sobie jeszcze pójdziemy te ulepszyć. Kurki, które mamy. Nie zapomniałem o nich, spokojnie, żeby nie poczuły się gorsze. Będzie 17 czy nie będzie 17? Będzie na luzie, moi drodzy państwo. Dobra, ja się muszę stąd wydostać powolutku już. Muszę się wydostać powoli. Nie mam żadnego jedzenia przepalonego. Trochę lipa. Ale się cofnę do chałupy teraz. Się przespać, ale też wziąć sobie strzały, bo ich mamy dużo. A już widziałem tam jednego z członków. Trafię go? Trafiłem. Drugi raz. I za trzecim pójdzie. A, nie trafiłem. A jeszcze mogłem sobie to jedzenie wziąć. Na szybkiego. Tu mi się przepaliło i tu mi też się przepaliło. Super, ekstra fajnie. Dobra. Szybko jem, szybko idę spać i idziemy jeszcze szybciutko rozmnożyć krówki. Popatrzymy, co jeszcze tutaj mamy do zrobienia. Set mam piękny jak na razie przed wybuchem. Tu mi się ten jara. Super, niesamowicie.
Niesamowicie pięknie. Dobra, co my tu mamy? To mamy. Okej. Źle nie jest, tragedii nie ma. Kurde, to jest creeper. To jest creeper, creepcio, chodź tu. Jest tyle razy, co ja cię haratałem. Żeby nie było, że cię nie pamiętam, bo cię pamiętam. Siema. Tu też jest kod zamknięty w sobie. Więc wszystko jest jak pod najlepszym poziomem, widzowie. Te ogarnięte w miarę. Dobra, idziemy. Może nie jest jakkolwiek rozbudowę EQ, w sensie takim, że tylko łuczek, ale taki odcineczek jak ten, to... Czy ja mam tam lapis? Tu jest lapis, dobra. Idziemy zobaczyć, na co mogę zenchantować. Czyli poczekać, czy nie poczekać? Niezniszczalność, moc 1, moc 1. No dobra. Zrobimy tak, że mam moc 1 i przydałby mi się jeszcze żelazo. Czy ja mam żelazo? To jest dobre pytanie. Mam, super. Ale można byłoby zrobić już diamentowy kilof. Też będzie prościej, to już dość na wykończenie już. Tylko pytanie. Mam deski, dobra. Zaraz zobaczymy, czy będzie to warte, jeśli chodzi o wydajność 2 i niezniszczalność 2. Opłaca się, dobra. Więc idziemy teraz szybciutko jeszcze do kopalni. Trochę pokończyć niektóre z dzieł, które musimy podokańczać. Patyki daj mi tu. Ziarna tutaj, mięso do palenia idzie jak na razie. Skóry idą tu. To idzie tu. Lapis ląduje tu. No to idzie na razie jeszcze tutaj. Deski do desek. No i tak, takim sposobem idziemy do kopalni. Z jednym diamentowym kilofem, który sobie odłożymy, bo jest niepotrzebny, bo mamy. Idziemy tak powykańczać te kilofy w inne miejsce. Tak poszukać sobie troszeczkę diamentów. Troszeczkę, tylko że ja nie mam pochodni. To jest problem. Więc dobrze, że się teraz kapnąłem niż w kopalni. Dajcie mi trochę z tego, trochę z tego. Moje patyki jeszcze sobie weźmiemy. Z parę.
Cyku, myku, pyku. Dobra, no, starczy mi tyle pochodni, raczej starczy. Prawie dwa staki, więc jest naprawdę gituwa. Na poziomie bardzo dobrym to jest wszystko. Trafię, nie trafię, trafię. Ekstra. Na główkę do basenu się kiedyś skakało w Minecrafcie. Ale dawne, dawne czasy. Oj, dawne. Teraz to już, ło. Problemik. Dobra. My idziemy do kopalni. A wam, widzowie, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem dla motywacji, bo naprawdę wy mi dajecie mega motywację do nagrywania filmów, więc zostawcie coś po sobie i w kopalni tam zobaczymy, czy wyjdziemy. Na pewno wyjdziemy, bo musimy. Musimy z niej na pewno wyjść, a jak wyjdziemy, to zaraz się okażę i się przekonamy, bo naprawdę lipy jakiejkolwiek nie ma. Dobra, nie widzę nic, bo nie wiem, jak mogę spadać. Jezu, się wystraszyłem teraz, przepraszam was za to, widzowie. Bo to nie miało być tak po mojej troszeczkę myśli. Ale teraz tak, jak jest tutaj, to musimy zobaczyć, bo tu są, gdzieś tu znalazłem pierwsze diamenty w tej tu części kopalni. A wiemy, ja sobie muszę zaznaczyć, że ja tu muszę wrócić do tej części o pochodniowej, bo ja lubię się też gubić. A jak ja się zgubię, to będzie lekka kraksa i kaplica. Tu nic wiemy, że nie znalazłem, bo już tu chodziłem i na odcinkach. I na live'ach, z tego co też pamiętam. A my se teraz pójdziemy gdzieś tu kopać. Bo tu mogą być diamenty. Nie wiem, czy dobrze robię, czy źle, ale dowiemy się za niedługo. Najwyżej wrócę w miejsce, gdzie wykopałem takie pierwsze, pierwsze diamenty. Może zrobimy tak na sam początek, jak mówię, żeby było troszeczkę prościej. Bo jak będzie prościutko, to otyżesz. Że ja cię nie trafiłem, ani grama. Dobra, to było dziś tu, widzowie. Więc ja bym się zaczął tu gdzieś wkopywać zaraz. I patrzeć, czy nie ma nigdzie diamentów.
Bo fajnie, jakby diamenciki były, no bym się nie obraził. Mamy kilofy do wykończenia, troszeczkę do pokopania, więc zobaczymy. Jeden poszedł. Jest jak pusto w tym eku, nawet tak popatrzeć to. O, są pierwsze diamenty. Ekstra. No poszedłem na chwilę tylko, nie? Już są dwa pierwsze, więc jest git. Ładny start. No i też widzowie napiszcie, czy byście chcieli taki odcineczek, gdzie kopię diamenty. To napiszcie przez załóżmy 30 minut, albo 15, albo 10. Napiszcie, czy byście chcieli, ile wykopię, albo z kimś. To warto napisać. A my kopiemy jak na razie samotnie. Więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, jak to wszystko będzie wyglądać. Więc napiszcie, uaktywniamy się, bo naprawdę nie ma się czego bać. Miałem iść tylko na chwilę, ale już znalazłem pierwsze dwa diamenciki. Zaraz zobaczymy. Ty, a jakbym wrócił na chwilę do tego miejsca, to było gdzieś na początku tutaj. Może byłyby gdzieś zaraz tu więcej. Ja tak ominąłem to. Wait, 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 bo tu mogą być jeszcze gdzieś pochowane. Zaraz zobaczymy, widzowie. To nie jest takie hop siup. Ja wiem, że nie można odpuszczać albo coś, ale zawsze się gdzieś mogą pochować. Dobra, tu raczej nie ma. Jak tu nie ma, to tu też nie będzie. Dobra, let's go. Kopiemy dalej przed siebie. Zobaczymy. Może coś się uda. Zaraz. Kopanie prosto dobra rzecz. Przed siebie przede wszystkim. Jest lapis. Jest lapis, to jest git. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Dajcie mi na razie to. Dobra. Tak jest git. Jeszcze trzeba trochę to ściszyć, tą muzykę. O, jest gituwa. Dobra, my lecimy dalej przed siebie.
Tu diamentów nie ma, nie? Raczej nie ma. Dobra. Kobla będzie, a będzie, ale dobrze. Dla diamentów zrobi człowiek wszystko. Teraz będziemy zbierać i na kilofy, i na zbrojkę. Żeby ta zbrojka była pancerniejsza i lepsza. Bo po prostu tą, którą teraz mam, no to jest niby dobra. Ale wiecie, lepiej mieć lepszą. Jeszcze mi się ten trafił. Jeszcze mi się to trafiło bez sensu. Ale szybko to załatwiłem. Szkoda, że tych diamentów nie ma. O! Jakaś kopalnia jest. Ja bym nie był sobą, jakbym nie zajrzał. Tylko czemu ona prowadzi do góry? Żelazo. Z miłą chęcią. Mi teraz coś tu pierdyknie. A w sumie to nic nie pierdyknie, bo tu chyba nic nie ma nawet. To muszę wrócić, więc sobie zaznaczam od razu. Pochodni mam dużo, to wiecie, widzowie. O, tu lawa nawet jest. Jak ja bym tu był. Wszystko jasne. Tu nic nie ma. Tu jest redstone'ik. Dla levelu wszystko zrobimy. No trochę się wzbogacam. Powolutku. Jeśli chodzi o to wszystko. Dobra, to wróciłem. To teraz tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra. Idziemy dalej kopać przed siebie. I zaraz zakończymy gdzieś w pięknym miejscu. Może jeszcze jakieś diamenciki się gdzieś znajdą. Fajnie jakby były te diamenty. Ja się kopałem. Gdzieś tu. Na tej gdzieś wysokości. Tak? Tak. Dobra. Jeszcze gdzieś skręcimy po drodze. Na szybkiego. Żeby po prostu lipy nie było. Dajcie mi przejść przez ten, o, bruczek. Szybko kopający. Skręcamy tu w lewo. I zaraz przekopiemy pół tunelów, pół wszystkiego, czy będą jakieś diamenty, czy ich nie będzie. I widzowie, przypominam, jutro Notrów, pojutrze prawdopodobnie Fortnite lub Bus Simulator i w poniedziałek live'ik na kanale. Bardzo was serdecznie na niego zapraszam.
Dobra, widzowie, a my lecimy już w prawo teraz i zakończymy w kopalni. Nie będziemy wracać już do domku. No troszeczkę mamy rzeczy, nie ukrywam. Więcej kobla niż czegoś, ale więcej się nie spodziewaliśmy, można byłoby tak powiedzieć. A krążymy tak bez celu po tej kopalni. Wiemy, że mamy łuk, wiedząc, że mamy diamenty, redstone'a, żelazo, więc jakkolwiek to źle wygląda, ale to jest bardzo dobry wynik, więc może jeszcze coś znajdziemy tak pod końcówką samej rzeczy, bo naprawdę miło się fajnie kopie ten kobel. O, to jest już. Fajnie jakby coś jeszcze tak się znalazło, nie? Jakieś ze 2, 3. O, gold jeszcze jest po drodze, proszę was bardzo. Jeszcze gold. Dobra. Lecimy dalej. Wiemy, że na samym początku diamenty były, zapowiadało się ładnie. Fajnie się zapowiadało nawet, można byłoby to powiedzieć. Jeszcze żelazo, proszę was bardzo. Jeszcze zaraz redstone, diamenty. Węgiel jeszcze po drodze gdzieś powinien być. Ale to może kiedy indziej. Gdzie są te diamenty tak pochowane? Sprytnie. To jest dobre pytanie, widzowie. Może macie jakieś taktyki, jeśli chodzi o diamenty, to możecie napisać również też Instagrama, Discorda. Co ja tylko dwa diamenty znalazłem dzisiaj? Kurde no. Ej no, kopalnia, nie rób mi tego. Robię takie kółka. To jest hit. Może gdzieś tu jeszcze gdzieś będą po drodze. Kopiemy dwie kratki niżej. Ale kopałem, jakbym znalazł, kurde, normalnie, no na poziomie swoim, nie? Na którym byłem. No nic, widzowie, to by byłoby na tyle w dzisiejszym odcineczku. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. I do zobaczenia już jutro na kanale Jutro Notrów. I lecimy. Elo!